Witajcie w Autoskanerze. Jeżeli dookoła są same Ople, tak jak tutaj, no to jest znak, że coś się dzieje, bo dzisiaj jesteśmy w Lubaszu na wielkopolskim zlocie, czy też spocie Opla. Oczywiście dotarliśmy tutaj też Oplami, jak żeby inaczej. Zawieźliśmy tu naszą Tigrę, naszą maskotkę, ale wzięliśmy też najnowszą hybrydową Astrę. Natomiast o tych samochodach powiem może trochę więcej. Znaczy Tigrę już dobrze znacie, Astrę w sumie też znacie, wspomnę tylko o jej silniku, ale to później. Natomiast teraz przejdźmy się trochę, zobaczmy, co tutaj jest, bo oprócz popularnych modeli z lat 2000, 90. może nie ma aż tak dużo, czy 80. nie ma tak dużo, ale są tu też prawdziwe perły z lat 60., 70., a nawet egzemplarze trochę starsze, które może niekoniecznie są Oplami, ale z Opla mocno czerpią. Zacznijmy właśnie chronologicznie, bo część osób już pewnie zauważyła, że tutaj nie ma znaczka Opla, jest co innego. No ale kto trochę zna historię motoryzacji, ten doskonale wie, że mamy tutaj do czynienia z czymś, co można by też w pewien sposób nazwać Oplem kadetem. No w tym przypadku Moskwicz, ale patrzmy dalej, co się tu znajduje, bo Ascony, rekordy, kapitan był też przed chwilą, gdzieś chyba w tej chwili odjechał, ale był. Najwyżej na przebitce zdjęciowej wam go wrzucę, jeżeli nie wróci. Kolejny rekord, o właśnie, tu widać kapitana. On się szykuje chyba, żeby podjechać na Show and Shine. I gdyby zdjąć mu emblematy, to można było śmiało pomyśleć, że mamy do czynienia tutaj z samochodem amerykańskim, z amerykańską limuzyną, bo format tego samochodu ciężko właściwie oddać w obiektywie. Tak jest ogromny. Tu pewien tuning, zawieszenie pneumatyczne. Zajrzymy chociaż przez szybę do kabiny. Prosto, elegancko, jak widzicie, nawet barek jest. Także jest jakby luksusowo, ale idźmy dalej. Najpierw właśnie przez tę strefę retro. Mamy rekorda. I to jest era motoryzacji, którą ja chyba lubię najbardziej. A może nie najbardziej, ale bardzo, bo zobaczcie, co się tu dzieje. Ten kształt deski, te zegary, ta kierownica, te fotele, to wszystko. No mała Ameryka, panie. I Opel właśnie z tamtych czasów jest za to uwielbiany, że był taką namiastką USA. Zobaczcie na tę klamkę. No kosmos. Ale patrzymy dalej, bo też ikona lat późniejszych obok stoi. Czyli Opel Senator. To są czasy, kiedy jeszcze Opel produkował właśnie takie auta klasy No dzisiaj by się powiedział premium. To było coś dla tych, którzy chcieli mieć luksus, ale niekoniecznie chcieli się wyróżniać na drodze. A więc Senator, którego dzisiaj bardzo już ciężko spotkać na drodze. Mało tych samochodów zostało. Kabina też widzicie, grube welury. No obraz tego nie oddaje, jak one są grube. I w sumie w takim samochodzie nawet lepiej, że welur niż skóra, bo jest właśnie tak jakby bardziej luksusowo. No i też to, co wtedy było modne, czyli lampy jakby przydymione, tak jakby trochę połączone jedną dużą blendą. Też delikatny tuning, felga, wydech. No, tu już mamy strefę bardziej współczesną, ale jeszcze chodźmy zobaczyć, bo mamy też nieco nowszego kadeta, który właśnie wyjeżdża. No nawet te samochody, które są dzisiaj relatywnie naprawdę bardzo małe, swoimi kształtami na myśl przywodzą amerykańskie krążowniki szos. I to jeszcze mamy w automacie kadeta. To nie są tanie rzeczy. Zobaczcie na to, jak są tutaj szyby uchylane, jak to wszystko jest wykonane. Z przodu fletnerki, a więc przewietrzanie kabiny, no w taką pogodę po prostu super. Nawet pomimo braku klimatyzacji, piękne felgi. I to, że w tamtych czasach też nie bano się odważnych kolorów, odważnych lakierów, bo ten samochód, gdyby był szary, pewnie dużo by tracił. A tak po prostu lśni, błyszczy, jest przepiękny. A tu już także inne samochody, bo miłośnicy Opla oczywiście się nie zamykają tylko na tę markę. Podejdziemy trochę pod scenę, ale dyskretnie, dlatego że tutaj trwa prezentacja samochodów.
Można kupić Astrę za ten fotel, prawda? Za dwa, no powiedzmy, że w komplecie są na pewno warte więcej.
I jak widzicie, Astra GSI.
I tylna kanapa mówisz też kadett?
Astra 1 GSI, no nasza, ta, którą dzisiaj przyjechaliśmy, jest właśnie w wersji GS Line i ma pewne nawiązania do tej serii GSI.
Czy tylna kanapa jest też z Kadeta, jest troszkę mniejsza od Astry, ale pasuje wszystko tak jak Astrowe.
Natomiast tutaj F-ki, oryginały GSI.
Trzeba tylko tył przełożyć po prostu to cały stelaż z Astry trzeba przełożyć, taki sekcja na stelaż z Astry i da się to dopasować.
I co ciekawe, ich właściciele właśnie też mówią o tym, że mnóstwo jeszcze tuningowych dodatków tutaj dodali, bardzo rzadkich, bardzo rzadko dostępnych.
I tutaj ten fotel, oprócz tego, że jest on ładny wizualnie, ma te bardzo szerokie, takie mięsiste boczki, które dobrze trzymają w zakrętach, regulowana długość siedziska.
Tu już czeka nasz kadett. Tam dalej właśnie alejka aut współczesnych, sporo odwiedzających.
Właśnie jest taki bardzo ergonomiczny, bo ma dużo dodatkowych tych regulacji, prawda? Lędźwia tutaj sobie można poustawiać tak, żeby
Tak, tak.
Ja na chwilę zamilknę, żeby
plecki dobrze się wpasowały.
Jest bardzo wygodny i bardzo dobrze trzyma.
pokazać Wam wnętrze tych samochodów.
Czyli jest z jednej strony sportowy, a z drugiej strony można komfortowo, bez bólu w plecach zrobić wiele kilometrów tym fotelem.
Tak, dokładnie.
A u Ciebie coś w wnętrzu, jakieś zmiany zachodziły, czy mamy tutaj jakby serię?
U mnie jest seria z paroma tam takimi dodatkami, typu wymieniony licznik na digital z kadeta, zmieniona kierownica, a tak to poza tym nic ciekawego.
Słuchaj, to od razu podpytam, bo jak gdyby skorzystajmy z okazji, że tam mamy zmienione wnętrze, tu jest oryginał z GSI.
Kto pamięta Auto Tuning Show w Pile 2000, ten ręka do góry, założę się, że ta Calibra właśnie tam była.
Tylko w GSI. Tu jeszcze ciekawostką jest regulowana kolumna kierownicza z Calibry. Można sobie wysokość kierownicy ustawić.
To jest styl tuningowy, który no dzisiaj właściwie wyginął,
W seryjnych Oplach Astra tego nie było.
Czyli nie sama nawa, nie same koło kierownicy, ale cała kolumna jest przełożona po to, żeby była regulacja wysokości.
chociaż są tacy, którzy starają się ten styl przywracać. Jak widzicie, dużo laminatu, dużo poszerzeń, no niestety też i dużo korozji, no taka specyfika tych samochodów.
Tak jest. No i widzę tutaj gałka przeszyta czerwono-niebieską nicią koloru tych charakterystycznych pasów na foteliku.
Tak to niestety wygląda. Rozmawiałem z właścicielem, mówi, że nie do końca jeszcze wie, co z tym samochodem zrobić, bo może będzie go
Czy na fotelach lub na felgach.
Na gałce gałka była dorabiana, ja sobie tylko dorobiłem napis GSI na wierzchu skórzanym do zmiany biegów.
ratował, ale auto jest ósme w kolejce do odbudowy. Nie wiadomo, czy się jej doczeka, natomiast nawet w takim stanie bym powiedział, że to jest pewien relikt pewnej epoki.
Słuchaj, no fantastycznie. Też cieszę się, że jak gdyby była okazja wystawić wnętrze oryginalne z GSI ze zmodyfikowanym.
Można zobaczyć, jak to kiedyś było. Zajrzyjmy sobie do wnętrza. Trochę, jak widzicie, zdekompletowane.
Dzięki temu dowiedzieliśmy się, jak to wyglądało przed zmianami.
Tutaj widać, że może kiedyś ten samochód był biały, a może to jest jakiś podkład, ciężko powiedzieć.
O, tutaj już mamy kadeta w kolejce. To co, wpuszczamy kadeta?
Aż tak się nie znam, więc się nie wypowiadam.
Ja Wam bardzo dziękuję za pogadankę. Bardzo się cieszę, że taki kawałek historii motoryzacji, bo faktycznie znaczek GSI w swoich czasach i w dzisiejszych czasach też wzbudza duże emocje.
Ale ciekawostka, że na tym zlocie nie tylko piękne, błyszczące, pachnące, wypolerowane samochody, ale też coś takiego, co pozwala trochę sobie przypomnieć, jak to kiedyś było.
Jest to marka sama w sobie, jest to jakaś legenda.
Bo właśnie Auto Tuning Show Piła, no to już taka trochę legenda wydarzeń tuningowych w naszym kraju.
Także chłopaki, no mam nadzieję, że nie wiem, czy wam życzyć, żeby to były ostatnie GSI, chyba nie, miejcie ich więcej, ale tych już nie sprzedawajcie, to zachowajcie jak najdłużej, bo to są naprawdę no, piękne, piękne.
I tak się kiedyś tuningowało samochody. Calibra niczym prosto z Szybkich i Wściekłych. Staram się, żeby nic tu nie było ustawione, reżyserowane, trochę głośno się zrobiło pod sceną. No jak widzicie, ten kadett, o którym przed chwilą mówiłem, właśnie tam podjechał i za chwilę pewnie właściciel będzie opowiadał o tym samochodzie, jak pewnie skąd go ma, czy go odbudowywał, czy takiego go kupił. Ale przejdźmy sobie do tej strefy samochodów, które właśnie tu na wjeździe stoją, czyli tych bardziej współczesnych. No i na dzień dobry mamy Corsę, jak widać grubo porobioną, bo zobaczcie, jak to nisko ziemi siedzi. My wspomnieliśmy o tym, że nasza Tigra jest obniżona, ale Tigra to jest nic w porównaniu do tej Corsy. No jest ostro. Zadbano też o wygląd pod maską, żeby to wszystko pewnie nie tylko miało sporo koni mechanicznych, ale też zacnie jeździło.
Wnętrze też porobione. Kubełkowe fotele, dodatkowe zegary, klatka bezpieczeństwa. To jest ciekawy element. O tym było podczas prezentacji tego samochodu, że to są rolety dedykowane do Corsy. Były nawet produkowane jakiś czas, ale podobno firma, która już je produkuje, się zamknęła, a więc Biały Kruk, właścicielka mówiła, że drugiej Corsy z czymś takim w Polsce nie ma. System audio, spoiler. I zobaczmy dalej, jest tu sporo Opli Zafira. Sądząc po kolorach, to najprawdopodobniej specyfikacja OPC. I to jest dowód na to, że można stworzyć samochód siedmiosobowy, który będzie naprawdę bardzo szybki. Tutaj gościnnie BMW. No i zbliżamy się właśnie do strefy błękitnych asterek. Trochę mi to przypomina zloty tuningowe w Skandynawii, gdzie też oni się czasami ustawiają właśnie kolorystycznie. I zobaczcie, niby ten sam model, niby ten sam kolor, ale trzy różne pomysły, bo te samochody się dość mocno różnią dodatkami. Omega, coś co już też powoli znika z dróg, a szkoda, bo to też był bardzo ciekawy samochód. No i tu już mamy auto coraz bardziej seryjne. Ale to pokazuje też, że nawet auta seryjne gdzieś przez swoich miłośników są na tyle lubiane, że postanowili nimi tu przyjechać. Ale ja tam widzę coś ciekawego z przodu, może się uda to złapać. Bo przed chwilą mówiłem Wam o Omedze, a tutaj mamy coś, co wygląda jak Omega. Ale tak na szybko rzuciłem okiem, że to jest najprawdopodobniej Cadillac przebrany za Opla, chociaż do końca nie wiadomo, bo z przodu ma znaczek Irmschera, czyli tunera Opla. Z tyłu jest blenda, która właśnie sugeruje, że ma to coś wspólnego z Cadillaciem. No można się zdziwić, jak się coś takiego na drodze spotka. Bo nie wiadomo, jak to nazwać. Czy to nazwać jako Opel, czy Opel, ale zbudowany przez Irmschera, czy też Cadillac. No ciekawe to auto, na pewno się wyróżnia. A tu już widzimy kolejkę do parady, która za chwilę rusza, więc się ustawimy, żeby złapać ich na wyjeździe, zobaczyć wtedy, co dokładnie tu przyjechało.
Parada się ustawia i zaraz będzie wyjeżdżać, trochę się tu uspokoiło, a ja skorzystam właśnie z tej okazji i pokażę Wam coś, czego też na ulicy najczęściej na co dzień nie spotkacie. Opel Calibra to już jest rzadkość sama w sobie, natomiast tutaj mamy do czynienia z wersją cabriolet. To raczej nie jest produkcja, na pewno nie jest produkcja fabryczna, bo kiedy byście do ręki wzięli taki periodyk jak na przykład Samochody Świata, nie wiem, 93, 95, może nawet 97, to byście znaleźli oferty czy też jakby opisy firm, które przerabiały standardowe nadwozia samochodowe na wersję cabrio. Ja tutaj nie będę się wypowiadał, co dokładnie za firma to robiła, bo <laughs> tego nie pamiętam. Może gdzieś tam nagram z offu, jak znajdę taką informację, bo pamiętam właśnie z tychże katalogów takie zdjęcia. No tutaj tuning, inwencja właściciela, jak widzicie, modele zabudowane w reflektorach. No i o tyle, o ile Calibrę gdzieś tam z przodu każdy mniej więcej zna, no to zajrzyjmy, jak tutaj to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o konstrukcję dachu, bo wygląda to bardzo, bardzo dobrze. No pomijając dekorację, ale spasowanie tego wszystkiego jest naprawdę super. No i to pokazuje, że to nadwozie miało ogromny potencjał właśnie jeżeli chodzi o taką wersję. Nie było to właśnie wielkoseryjne i trochę szkoda, bo z całą pewnością pozwoliłoby to Calibrze przetrwać jeszcze większej ilości sztuk, dlatego że kabriolety często zimą nie jeżdżą, a więc nie są narażone na tak ostre warunki drogowe. A wiadomo, że te samochody no, gdzieś tam miały problemy z korozją. Natomiast ten egzemplarz naprawdę robi robotę, bo nie dość, że mamy bardzo rzadką wersję, to jeszcze świetnie dobrane dodatki, jak chociażby te felgi. Rotory wydają się jakby albo fabryczne, albo nawiązujące do fabrycznych, bo ten wzór gdzieś już kiedyś widziałem. No ale parapet jest zacny. Może z tej perspektywy będzie to lepiej widać. Z przodu również. Także kto wie, może nasza Tigra Twin Top to też jest pomysł na to, żeby trochę tak pomłodzić samochód. No tutaj widzicie, pewnie nawet Android Auto się znalazł. Naprawdę mega, mega rzadkość, nie tylko na polskich zlotach, ale i zagranicznych. No i tutaj jesteśmy w tej chwili w takiej strefie, można powiedzieć, tuningu samochodów niby dość popularnych, ale właśnie za sprawą tych różnych dodatków, różnych wersji, serii limitowanych, akcentów tuningowych i właśnie elementów dobranych z półek oficjalnych i nieoficjalnych tunerów Opla, no to każde z tych aut też się wyróżnia. No właśnie, Air-Ride. W tej chwili auto wygaszone, więc leży na brzuszku.
I kolejna ciekawostka, wracając do Kalibry, którą widzieliście jakiś czas temu, udało się spotkać właściciela i okazało się, że to jest samochód zbudowany przez niego, że to on samodzielnie tę Kalibrę zrobił, a więc tamten samochód można by określić jedyny taki i można by też powiedzieć, że został nie kupiony, lecz zbudowany. Dach to adaptacja z Astry dwójki, a ja znalazłem coś poza terenem, co prawda zlotu, ale coś, co uważam za ciekawe, bo też jest mega, mega rzadkie. Corsa A, słuchajcie, i patrząc po zderzakach, po felgach, wydaje się, że to nie jest jakiś bazowy model, tylko raczej coś albo limitowanego, może niekoniecznie GSI, bo siedzenia nie są zbyt kubełkowe, ale jest szyberdach, są alufelgi, są malowane zderzaki, nie wiadomo czy w oryginale, czy później, ale to może sugerować, że kiedyś to naprawdę była Corsa Premium, bo ma takie dodatki, które sugerują, że ktoś tutaj do wyposażenia dołożył. Oczywiście auto, no <laughs> widać, ma swoje lata, a to powoduje, że też pewne elementy karoserii już nie są oryginalne, bo są od innych modeli, ale dzięki temu wyszła dość ciekawa koncepcja kolorystyczna. Chociaż ten kadr zaczynam od Vectry, to najbardziej chciałem pokazać Wam tutaj Astrę 1, dlatego że to jest samochód, który no, miałem dość długo, co prawda w wersji cabriolet, ale bardzo wdzięczne auto, bardzo długo mi służyło. Tutaj jak widać porobione, ale też ciekawostka, bo auto stoi w sąsiedztwie Peugeota. No dzisiaj te samochody spotkać możecie w jednym salonie, tak jak na przykład właśnie w Mago w Pile, no bo mamy tutaj do czynienia z grupą Stellantis. No wtedy jeszcze w latach 90. zdecydowanie nie. Natomiast to jest też właśnie taki przykład, świetny przykład, jak auta popularne, takie jak właśnie Astra czy 206 Peugeot, mogą być zindywidualizowane za pomocą różnych dodatków. Tak jak widzicie, spoilery, dokładki, a w Peugeocie konkretny system audio. I dość mocno customowe wnętrze. Oto nasza dobra znajoma, czyli Tigra B, pozyskana i uratowana właściwie przed żyletkami. Ja tylko przypominam, że możecie całą metamorfozę tego samochodu zobaczyć na naszym kanale. Natomiast dzisiaj dotarliśmy tutaj też najnowszą Astrą i o tyle, o ile wydawać by się mogło, że ten samochód już znacie też z naszego kanału, no bo najnowsza Astra w złotym kolorze już tutaj była, ale wprawne oko zauważy, że tamten model miał inne felgi, inną rejestrację, ciut inne wnętrze, ale to co najważniejsze, to był tutaj pod maską inny silnik, dlatego że dzisiaj jesteśmy, o właśnie, auto się otworzyło, a więc zaraz zajrzymy pod maskę, bo tutaj największa różnica. Ja tylko Wam pokażę właśnie Wnętrze, kapitalne fotele, zresztą Opel zawsze z tego słynął, że fajne siedzenie robił, czy samodzielnie, czy w kooperacji. Oczywiście AGR, czyli ortopedyczne, ale cyngielek. I widzimy się za chwilę pod maską. I zaczynamy od widoku radiatora, reflektora, oczywiście reflektory LEDowe, matrixowe, dopasowują się do tego, co się dzieje na drodze. No i tu już widzicie zmianę w stosunku do tamtego samochodu, który wówczas mieliśmy, bo tam było 1, 2, 3 cylindry, a tutaj mamy jednostkę 1.6 w wydaniu hybrydowym, a więc do dyspozycji 180 koni mechanicznych, 4 cylindry tym razem. I co istotne, to ten samochód w razie co można też ładować z gniazdka, więc to jest hybryda typu plug-in. Podejdźmy sobie właśnie tutaj. I tak to wygląda. Tutaj mamy ładowanie, a z drugiej strony o, wlew paliwa w tej chwili zatrzaśnięty, czy też nie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj się leje do tego auta paliwo. Dynamika, jak to w połączeniu silnika elektrycznego właśnie z benzynowym może zaskoczyć, oczywiście pozytywnie. Także tego wariantu do tej pory nie mieliśmy. Samochód, który właśnie potrafi przejechać te kilkadziesiąt kilometrów w zależności od tego, jak jeździcie, czy dynamicznie, no to będzie to trochę mniej, jeżeli dość spokojnie, to więcej, ale kilkadziesiąt kilometrów, pierwszych kilometrów można pokonywać sobie na prądzie, potem na silniku benzynowym w trybie hybrydowym, bo właśnie wybór trybów jazdy w tym przypadku jest taki, że owszem sport, owszem inne ustawienia, ale przede wszystkim ustawienia pomiędzy trybem jazdy stricte elektrycznym, a trybem jazdy na przykład hybrydowym.